Zajęcia do ostatniego ziarnka, czyli ptasia różnorodność. Będziemy dziś rozmawiać o ptakach. Stąd właśnie co tutaj jest dla nich przygotowane prawdziwego i symbolicznego. Pierwsza rzecz, którą można zjeść naprawdę. O, miałam dołożyć te owoce. <laughs> E, naprawdę różne ziarna, które ptaki sobie znajdą, różne nasiona, czy to z drzew, z roślin zielnych, na co tylko e, mają ochotę. Najwyżej potem dołożę. E, druga sprawa, gdzie można szukać pożywienia? No powiedzmy, tu obok tych ziarenek mamy wodę. Z wody ptaki mogą sobie odcedzać albo rośliny, albo orga-, różne organizmy wodne. E, możemy te, mogą też wyszukiwać owadów i ich larw w martwym drewnie, czy generalnie w drzewach, w martwym drewnie, e, w zagłębieniach kory. Mogą też próbować polować na inne zwierzęta, mniejsze od siebie. Tu mam takie niby myszki. E, mogą szukać, oprócz tego, że na drzewach, na roślinach, na martwym drewnie, to też po prostu gdzieś w liściach, czy po prostu w ziemi. Tu mamy takie różne symboliczne bezkręgowce, ze szczególnym uwzględnieniem tych najbardziej apetycznych, które wszystkie wyciąga-, kochają, wszyscy kochają wyciągane z ziemi, e, dżdżownice. E, oprócz suchych liści wymieszanych z ziemią i czego tamkolwiek, co jest na dnie, na ziemi, na dnie lasu, czy, czy, czy w parku na ziemi, czy, czy gdziekolwiek, e, możemy też zerknąć na te świeższe liście. Czuję się trochę jak Robert Makłowicz. <laughs> Jak ludzie dziwnie patrzą, ale okej. E, nie będę niczego z tego zjadać. To jest jedzenie symboliczne dla ptaków. Będziemy sobie próbować wywnioskować, jak ptaki zabierają się na swoje jedzenie. Za swoje jedzenie. Chwila ciszy e, i zerkamy te zielone liście. Na zielonych liściach mamy zielone, udające zamaskowane gąsienice, bo gdyby nie były zielone, to która zostałaby pierwsza zjedzona? No ta, którą najlepiej widać, czyli o ta, która się rzuca w oczy, czy tak jak o, tu mam trochę większe egzemplarze dla unaocznienia sprawy, chociaż może ta zieleń nie jest taka też strasznie maskująca się, ale mimo wszystko z daleka chyba jednak prędzej ten czerwony, nie? Kto nie chce być zjedzony, maskuje się. Kto się nie maskuje, to chociaż musi być trujący, żeby e, właśnie swoim kolorem odstraszać, a nie zachęcać. Dobra, to mamy e, bezkręgowce w ziemi, w suchych liściach, w, na roślinach, e, w drewnie, w korze, pływające w ziemi, przepraszam, pływające w wodzie albo gdzieś tam na dnie zbiorników wodnych. E, no, mamy też różne owoce suche, czy też, e, czy też może uda mi się złapać miejsce tak? Mamy Powiedzmy, że jednak o, jest więcej. Proszę bardzo, jakie owoce mogą sobie tutaj, na jakie owoce mogą nasze ptaki sobie poszukać ich i zjeść. I no i tutaj takie, no moje szyszki są już trochę zmaltretowane, więc nasionka z nich powypadały, ale nasiona z szyszek, nie, jak z, z innych roślin mogą być też wyjadane, więc ja sobie do, na potrzeby mojej dzisiejszej próby e, włożyłam takie włóczki tak podobne do tych, które są e, na innych punktach do karmia-, pożywiania się ptaków, a kolory różne są po to, żebym ja potem po eksperymencie wiedziała, co z czego zostało wyciągnięte. Ponieważ w tym momencie zwykle dzielimy się na grupy i te grupy dostają różne narzędzia do, do zbierania jedzenia z tej mojej niby stołówki. I jest czas na zbieranie, więc ja teraz po prostu każdym z tych narzędzi, narzędzia są, już pokazuję jakie. O. Mam taki komplecik narzędzi, które udają nam dzisiaj ptasie, ptasie dzioby. Te talerzyki udają nam dzisiaj ptasie gniazda i udajemy, że wcale nie zaczyna się jesień, tylko jest tam powiedzmy końc środek czy końcówka wiosny. Eee, I trzeba nakarmić dzieci. I siebie też, żeby mieć siłę karmić te dzieci. Więc dokąd uda nam się, e, uda nam się ptak numer jeden. Tak? Co to potrafi? Nie nadziewa, no, mało który, no nie, nie. No można próbować jakoś przykleić, ale tak się ześlizguje. Oczywiście to jest model, nieprawdziwy dziób, ale o, ale ma to fajną właściwość, że może nabierać. Tu akurat wodę zwykle, o, zwykle jakiś sok szykuję. Coś mi się i nabieranie zacięło. I możemy po prostu przenosić kropelki tutaj. Tak? Z, czy woda nie jest może pożywna, ale umówmy się, że to jakiś tam sok czy coś, gdzie ptaki mogą sobie znaleźć. Więc tu tylko płyny. Ten pierwszy, e, ten pierwszy niby dziób, model dzioba. Teraz coś takiego. Kłap, kłap, kłap. Więc po kolei. Czy wyciągnę z szyszki? No mogę całą szyszkę, ale cała szyszka nie będzie zbyt smaczna. Nie bardzo. Dobra. Mogę, no, mogę chwycić jakoś tam, próbować ściągnąć tą jarzębinę. Pewnie by się dało. Coś takiego. Mogę. Co prawda nie wiem, jak u prawdziwego ptaka ten mój się słabo zaciska, ale coś tam na siłę urwałam. Coś dużego mogę chwycić. Chociaż umówmy się, że no dobra, położę go tu, złapałam. Teraz tu.
Łapią mi się rośliny, łapią mi się wodne zwierzęta, woda nie. Tylko to pożywne sobie złapałam. No, to sobie złapię jeszcze trochę. O, odcedzam sobie i siu. Zwykle <laughs> na warsztatach jest to faktycznie wszystko próbowane łap-, łapać i te pisklęta są naprawdę dokarmione solidnie. Co mogę? No, złapałam tą myszkę, niech będzie. Tutaj akurat powinnam to tak bardziej rozsypać, żeby było trudniej złapać, nie tak całymi garściami, tylko tak dosłownie gdzieś tam po jednej sztuce. O, daję radę, no łapię tym dziobem. Tutaj no em, mogę złapać, ale jeżeli on gdzieś jest schowany w jakimś miejscu, o, czy tak jak w korze, no z kory wielkim dziobem no nie wyciągnę. Coś można by pokombinować, ale e, dużo energii by na to zeszło i, i ruszania tym dziobem. Tutaj no chodź, o, z liśćmi się łapie. No, tak, jak ktoś nie lubi liści, to nie bardzo. I tu w ziemi no podobnie. No coś wyciągnęłam, co było z wierzchu, ale gdybym musiała pokopać tam i wyciągnąć tą dżdżownicę, byłoby mi trudniej. I jeszcze właśnie o, z liściem. To jeszcze o tym pogadamy. Następny dziobek. Następny dziobek jest taki długi, ostry na końcu. Zobaczmy, co on potrafi. Czy yy, w takiej no, w miarę precyzyjnej robocie wyciągania z małych miejsc daje sobie radę. Skubanie nasionek. Mam mały czubek, więc nie jest to bardzo proste, znaczy owoców, ale da się. Da się, to pewnie będzie zależało od wielkości dzioba. O, i umiejętności jego zaciśnięcia. Chodź tutaj, tak. Co jeszcze? No, jak usiądę nad wodą i chce mi się dłubać małe rzeczy po jednej, to, to też dam radę. Daję radę ten dziób, daję sobie radę. E, wyciąganie. Wy... O! Dobra. <laughs> Przerwa techniczna jest za osoby. Jednak dziób musi trzymać się głowy, żeby działał. E, wyciągamy z tych różnych zagłębień. Właściwie no skąd też mogę, tak samo się po jednym łapię. Proszę bardzo. Ziarenka. O, da się. Da się. Grzebiemy teraz, e, zbieramy z liści. Okej. I lepiej. O, o, dobra. Jedna, druga sztuka. Coś jest. Dobra, dzieci nakarmione. Tak, wszystkiego chyba próbowałam. Teraz chyba nie jest to duża różnica. No troszeczkę mniejszy dziobek nam otwiera. Mogę chyba wyciągać małe rzeczy. No powiedzmy, że to się trzyma drzewa. Uciekają mi trochę. Wpadł mi do innego talerza. Nakarmiłam dzieci sąsiada.
O właśnie, e, ja chyba słyszę, jak się sikora odzywa tutaj w okolicy. No to za duże, to na, na upar... no nie jest łatwo. Jakby pokombinować pewnie by się dało. Tu gdzieś pomiędzy kory to ja sobie zaglądam. Eee, tutaj te ziarenka raczej te mniejsze niż większe. Dam radę. Dobra. Łowię tu. Wow. Muszę umieć pływać. No, dałam radę, ma, ma trochę zieleniny. O. No, poleż sobie tutaj. Właśnie, no, żeby mnie było widać, to może właśnie tak sobie będzie szwedzki stół. E, łowię sobie tego bezkręgowca wodnego. Tutaj coś cisnę, gdzie trzeba i wyciągnę. I tutaj też precyzyjnie czubeczkiem mogę sobie łapać. Coś tam na tym talerzu jest. Jedna osoba zbierała, więc może nie jakieś mnóstwo. Następny taki chwytacz. No, o, mogę się przypiąć do szyszki i nie dać rady od niej odczepić jakby, no ale coś tam chwyciłam z brzega. Tutaj z jarzym uciekła mi z dzioba. Jak już chwycimy w dziób, trzeba trzymać, bo inaczej energia na złapanie, o, pójdzie, zaczepia się, trudno odczepić. Jednak taki zagięty dziób to poważna sprawa. Tu coś złapałam. Tutaj a, jedno jakieś zielsko <laughs> czy roślinę wodną. Eee, I bez kręgowca nawet też. No i teraz kora. No, trochę za duży. Coś tu wystawało, to się złapało, ale te, co były głębiej w korze, to nie bardzo. Drobne ziarenka. No, coś tam, ale tak bez, bez szaleństwa, coś złapała. No i tu znowu grzebanie precyzyjnie w liściach, szukanie nie jest za dużo trochę tego łapie. I podobnie bym powiedziała, że z glebą, ale tu było coś na wierzchu, więc złapałam. Wstawiam sobie do analizy. I ostatnie narzędzie. Co my tu mamy? No to było z wierzchu, wyciągnęłam. Powiedzmy, że coś tam się da. Teraz mam taki szeroki ten dziobek, że on dobrze chwyta, dobrze zgniata. Tutaj też. No chodź. Tu trochę duży egzemplarz, więc sobie daruję. Łowić też się da. Czemu nie? Tu w korze, no trochę tak, trochę nie. Jak coś jest bardziej z wierzchu, tak jak z tym poprzednim dziobem, dam radę. I ziarna. Mogę sobie nawet, nie mogę, nie mam tyle siły, co prawdziwy ptak, żeby porozgniatać, ale mogę je zebrać. O, te się troszeczkę, z tego zrobiłam trochę mąkę. Łapię sobie, chwytam. A tu trochę gąsienic. Jest to taki dziobek, który Może gdzieś tam pogrzebać. Dobra, te różne powyciągałam. I teraz, jak się którym dziobkiem łapało? Jest pytanie do publiczności. I zadam to pytanie już przy tym drugim kadrze. Okej. Więc co udało się zjeść pierwszemu naszemu ptaszkowi? Pierwszy, pierwszy model dzioba, co złowił? No tylko produkty płynne. Więc z tych przedstawionych ptaków, który to mógł być? No tylko ten, który pije nektar, czyli e, koliber. E, koliber, który musi bardzo szybko poruszać e, skrzydłami, żeby być w stanie zawisnąć w powietrzu koło kwiatu, e, wsunąć tam dziób, oczywiście dziób odpowiedniej długości do odpowiedniej głębokości kwiatu, e, i napić się nektaru. Zwykle w tej chwili próbujemy ustalić, ile trwa sekunda. Czyli ja klaszczę, wy klaszczecie po sekundzie. O, chyba była sekunda między tym klaśnięciem a odganianiem komara, więc to jest mniej więcej tyle. I sprawdzamy, ile razy nam się w ciągu sekundy uda machnąć skrzydełkami, czy to będzie chociaż trochę, raczej nie będzie, bliżej, blisko osiemdziesięciu, które powiedzmy tam średnio, bo niektóre, niektóre szybciej, niektóre wolniej, kolibry potrzebują, żeby machać tak skrzydłami, żeby zawisnąć w powietrzu i móc się napić nektaru z kwiatu. W Polsce kolibrów niestety nie ma. To tylko miejsca, gdzie kwiaty są przez cały rok, bo koliber nie da rady najeść się niczym innym. A my mamy zimę. Jeżeli ktoś widział coś podobnego do kolibra, to raczej jest to taka piękna ćma. Fruczak gołąbek się nazywa i też potrafi tak zawisnąć w miejscu, bardzo przyjemnie wygląda. Może nie jest aż tak klejnocikowato, błyszcząco kolorowy, ale, ale te brązy, beże i szarości też przyjemnie wyglądają i potrafi tak zawisnąć w miejscu. Należy, należy do rodziny zawisaków. Drugi dziób. Taki przecedzony. On oczywiście może też symbolizować duże dzioby, takie do łapania zwierząt czy orzechów, i takie wielkie dzioby to od razu mi się e, kojarzą, kojarzą, kojarzą z ptakami krukowatymi. Przykład sójka, e, która e, zbiera żołędzie, czy orzechem takim też by nie pogardziła, żołędzie potem zakopuje sobie na zimę, na zapas na zimę. E, te, czasem ich nie, nie zużywa i rośnie nam nowe drzewo. E, dąb konkretnie. I ta sójka ma spory dziobek i inne krukowate wrony, gawrony, one też mają duże dzioby, jedzą właśnie różne większe owoce, takie też twarde też. I też ja mówię, że to są tacy inteligenci w świecie ptasich móżdżków, ponieważ właśnie taki orzech wiedzą, jak sobie otworzyć. Może już zdarzyło Wam się pomagać, ponieważ no to chyba wrony w tym przodują, zrzucają albo na drogę, żeby sam pękł, albo na jezdnię, żeby rozjechały samochód, a czasem na chodnik i może ktoś, zdarza się, że ktoś pomoże i rozbije i może nawet nie zabierze sobie, więc jednak częściej rzucają pod samochody.
Bo samochody nie jadają orzechów. Ale z czym najbardziej, znaczy oczywiście dało się złapać różne rzeczy, ale ja zadaję zawsze takie pytanie, z czego najłatwiej, z czego najkorzystniej, do czego on się tak najbardziej, no jak ma dziury, sitko, to tak najbardziej kojarzy się jednak z tym mokrym, z wodą i to miało być, <laughs> to chciałam, żeby właśnie kojarzyło się z takimi, nie, nie z tobą, nie z tobą, o tobie było przed chwilą, tak, orzechy, może ci rzucę potem. Eee, tutaj mamy dziobek kogoś, kto ma, no kto ma sitko w dziobie? Ptaki z dziurawym dziobem. No nie, na szczęście nikt nie ma, wedle mojej wiedzy, dziurawego dzioba, e, ale są ptaki, które mają coś, co wygląda jak takie ząbeczki, ale ptaki nie mają ząbków. To się nazywa blaszki i to na brzegach dzioba ptaków blaszkodziobych występuje. Takich, które cedzą z wody. Ptaki, które cedzą z wody, na przykład takie, e, mają takie, no takie siteczko pomiędzy górną a dolną częścią dzioba, powiedzmy, nazwijmy to tak, i mogą pobierać pokarm z wody, wypuszczać wodę, która no nie jest szczególnie pożywna, chyba że chce się pić, no ale umówmy się, że to była stołówka e, i chodziło nam dzisiaj o jedzenie e, i one e, właśnie sobie odcedzają w ten sposób pokarm. Dobra, o kolorach dziobów sobie tym razem daruję. Jeszcze jeden ptak mi się kojarzy z właśnie z takim sitkiem, czy bardziej siatką dookoła dzioba. Zawsze mówię, żeby wśród tych moich obrazków znaleźć ptaka z wąsami. Czy to jest ptak z wąsami? Chyba tak. Potem może dostaniecie takie zdjęcie na cały ekran. Ten ptak ma wąsy, tylko że to nie są wąsy włosy, bo ptaki mają tylko pióra, nie mają włosów, nie? To są przekształcone pióra, tak na takie pióra, no wąsate, Wło- takie włosopodobne. Eee, I kiedy nam taki lelek kozodój otworzy paszczę, a, naprawdę potrafi bardzo, a, bo oprócz tego małego dzióbka, od, no to jeszcze kawałek <laughs> dalej mu się tak otwiera, to jest naprawdę duża paszcza. I jeszcze dookoła te niby włosy i to wszystko taką jest taka chwytawka na owady, bo on łapie owady w locie. Lata, chwyta. No może to nie jest taka siatka, że jak na motyle dookoła niego, ale troszkę ułatwia to, że mu wpadają owady do paszczy, nawet te, które by no może nie do końca trafiły, ale tu jeszcze jest taka zgarniarka koło buzi. A, to jak podjeżdżałem. Dobra. To to był yy, dziób. Yy, przy, przydałby się teraz jakiś chwytacz owadów. Tutaj tak, jakiś lelek, czy, czy, czy jeżyk, e, czy, czy, czy no powiedzmy. Na razie tyle. Długi dziób, długi dziób, długi dziób. Długi dziób z ostrym czubkiem. Mocny dziób. Dziób, który potrafi e, wyciągać z różnych trudno dostępnych miejsc, jak kora, jak pod korą i jeszcze, bo ten ptak, zaraz powiem jaki, potrafi właśnie wyciągać bardzo dobrze z szyszek e, nasiona.
Tylko, no ja teraz trzymam, ale jak ta szyszka leży na ziemi i ja chcę sobie, no teraz na czymś gładkim, ona będzie mi no właśnie uciekać. Więc jak sobie pomóc? Ten ptak robi sobie coś takiego, co się nazywa kuźnia. Znajduje takie drzewo jak to, na którym sobie na przykład siedzę, <laughs> sobie wtyka gdzieś tam w tę korę. E, możecie spróbować, czy to się da rzeczywiście i wtedy mieć pewność, bo to będzie fotomontaż <laughs> na razie, ale możecie sprawdzić. I teraz, e, teraz jak to jest tak zamontowane porządnie, o, to może sobie tam grzebać gdzieś w tej szyszce. No ja nie zamontowałam porządnie, nie zdałam egzaminu na tego tajemniczego ptaka, już może powiem, kto to jest. Eee... Dobra. A! Dzięcioł! Dzięcioł, nawet dziób jest trochę czerwony. Eee... To było to jedzonko, tak? Dobra. Eee... Może kuć, może wyciągać precyzyjnie i może korzystać z kuźni, bo to, te wytknięte, jak kiedyś zobaczycie pod drzewem nieiglastym, szyszki, takie roztrzepane w ogóle, takie ee, powyginane dziwnie, nie wiadomo jak, a drzewo nie jest z szyszkami, to przyjrzyjcie się uważnie korze, bo tam może być gdzieś jeszcze wytknięta jakaś szyszka, która jeszcze nie została wyrzucona i to jest kuźnia dzięcioła. A pod tym drzewem właśnie takie zużyte, on sobie już tam zrzuca, bo mu niepotrzebne, przynosi następne i mamy całą kubkę, e, całą kubkę mm, <laughs> szyszek. E, szukanie w korze, szukanie w drzewach, no tutaj zwykle jest hasło e, lekarz drzew. E, opukuje je, żeby słyszeć, gdzie tam są te tunele, ale nie rozgrzebuje całego tunelu, tylko używa do tego języka. Język do tego ma taki schowany w głowie taki sposób, tak dookoła jakby głowy. Tu jest zaczepiony nad dziobem dookoła tej całej głowy i dopiero tu wychodzi prawdziwie do, do dzioba. E, przy okazji pomaga przy kuciu, amortyzuje wnętrze głowy, żeby tam wstrząsu mózgu nie dostał. E, I może wyjść nawet trzy razy dalej ten język niż długość dzięcioła lub jak inne źródła mówią, stanowi jedną trzecią długości ptaka, więc sobie wyobraźcie, jak ja sobie teraz tu siedzę i że do mojej opowiadam o języku dzięcioła, pokazuję swój i on tak do jednej trzeciej mojej długości, czyli tak do pasa wyciąga. To mniej więcej takie klimaty. To był dzięcioł, który e, język jest jeszcze do tego lepki, na końcu ma haczyki, w ogóle same fajne rzeczy. Dzięciołów mamy dosyć sporo w naszym kraju. Są pstre, są takie zielony, zielonosiwy, jest jeszcze czarny. Te pstre są, jest duży, mały, średni, jest tego całkiem sporo, jest co obserwować. Ale ja mam skłonność do rozgadywania się, więc przechodzimy do następnego talerzyka. Następny talerzyk wylądował mi tu. E, dobra.
To jest dziobek, który się trochę mniej otwiera, też ma taką końcówkę, no ja to mówię dosyć precyzyjną. Nazbieraliśmy różnych gąsienic, owadów, ziarenka też się dały. I jak ktoś ma cierpliwość chodzić w mokrym, to najlepiej mieć długie nogi do tego i długi dziób. To owszem można. Eee, więc jak mówiliśmy przed chwilą lek- dzięcioł, lekarz drzew, to ja mówię, lubię o właścicielce, o ptaku, który kojarzy mi się z tym narzędziem, że to jest taka pielęgniarka drzew. Ona nie kuje, ale zbiera z wierzchu właśnie różne gąsienice podgryzające liście, czy owady kryjące się gdzieś w korze. No powiedzmy, jak chce, to może i na ziemi, chociaż ja tak za bardzo nie widziałam ich na ziemi szukających, ale możecie obserwować. Mały ptaszek, który lubi ziarenka, który lubi tłuste ziarenka, lubi słoninkę. Zimą wieszamy mu słoninkę, to może już coś się kojarzy. Taki okrąglutki żółty brzuszek. Tutaj właśnie o, wyciąga sobie swoim precyzyjnym dziobkiem e, nasiona słonecznika. E, ale jak jest możliwość, to oczywiście zawsze chętnie ten pożywniej. Znaczy nie, no słonecznik też jest tłusty, okej. Ale owady, larwy owadów to są białeczko takie mniam, mniam. Wszystkie ptaki to lubią. Mam tu jeszcze, nie, tu. Dobra, bo sikor też mamy dość sporo, ale e, mniej o brzuszkach, mniej żółtych, bardziej żółtych, szarych, burych i takich z czubkiem. Ale skupmy się na stołówce. E, dziobek z zadziorkiem, który może niełatwo mu się wciskać w precyzyjne miejsca, ale nie złapałam tego pokarmu, który miałam głównie na myśli, e, <laughs> wybierając to narzędzie jako model dzioba. Czyli taki dziób, no, jak się patrzy na to, to kojarzy się, no, drapieżnik, tak? E, do chwytania, rozrywania. Może jakby się uparł, mógłby sobie taki tam, nie wiem, no już nazwijmy go, bielik grzebać gdzieś tam w trawie i, i, i chwytać gąsienicę, ale no jest duży, zanim by się najadł, to tym dziobem wcale nie tak łatwo, skoro on jest zagięty. Jednak lepiej zapolować na coś większego. Może niekoniecznie dosłownie tym dziobem, bo ptaki drapieżne chwytają szponami, tak jest. Zwykle otrzymuję bardzo dobrą odpowiedź na to pytanie. A dziób już służy do dzielenia na kawałki takiego jedzonka, jeżeli jest większe, no albo do połknięcia takiego mniejszego. Dobra. Jeśli zajęcia są w szkołach, to możemy się też przyjrzeć, jeśli wy możecie sobie wyszukać oczywiście też, że ten bielik w godle Polski też taki dziób ma, którym mógłby chwytać kaczki. I dziobek. Taki szeroki, taki, który nawet może zgniatać, mniejsze rzeczy, większe, taki, ja na niego mówię dosyć uniwersalny, bo jest jednocześnie, no nie jest taki wielki, żeby nie dał rady gdzieś tam złapać gąsienicy, chociaż może już nie jest taki mocny, żeby wyciągnąć z, tak po kolorze mówię, <laughs> te, które były w korze. I pamiętajmy, no do wody albo trzeba umieć pływać, albo trzeba mieć długie nogi i długi dziób, żeby wyciągać te różne stworzenia.
Więc taki ptak, który całkiem mu nieźle idzie, który powiedzmy z ziarenkami bardzo dobrze sobie radzi, ale jak są dostępne, to chętnie zjada owady, bo to jest bardzo pożywny pokarm i świetnie się nadaje do karmienia dzieci. To na przykład takie dwa stworzenia. Wróbel, to jest akurat samica wróbla, a tutaj różnią się tą plamką tutaj na policzku, pani wróbelkowa jest trochę bledsza. U mazurków e, samice i samce wyglądają tak samo, a to jest samica wróbla.
Wróbel i Mazur.
E, I one rzeczywiście bardzo dobrze sobie radzą z szukaniem, wyszukiwaniem i zjadaniem ziaren, e, a w okresie dostępności owadów chwytają też owady, karmią nimi dzieci. A taki, no ziarnojad nazwijmy go, taki, który się mocno mi kojarzy właśnie z, z tego typu narzędziem, to jest taki ptak. Zwykle staramy się ustalić jego nazwę, co tu tak się rzuca w oczy, poza tym, że wygląda trochę jak papuszka. W nazwie rzeczywiście jest dziób. Ten dziób jest mały, cienki, gruby, jakiś tam, więc to jest grubodziób. On potrafi tym swoim grubym dziobem jakąś tam, nie wiem, na pestkę wiśni na przykład rozgnieść. No, no, ze mnie grubodzioba nie będzie, ciecierzycy nie rozgniotę, ale powiedzmy tutaj trochę tej kaszy o, mogę zgnieść kombinerkami. On ma bardzo silny dziób e, i może te jedzenie zbierać. Więc różne ptaki, różne dzioby, różne pożywienia. E, każdy ma się czym najeść, starcza dla wszystkich. E, można się dostosować. Są ptaki, które się bardzo dobrze dostosowały do jakiegoś rodzaju pokarmu albo właściwie tylko do jednego, jak kolibry. Są takie, które e, troszkę mogą sobie wybierać, to są takie, które zaglądają tam, gdzie inne nie potrafią. E, I mi się wydaje, że to jest właśnie taka bardzo fajna cecha przyrody, że jest tak bardzo różnorodna, dla każdego starcza miejsca. I przy tym wszystkie te ptaki są ciekawe do obserwowania, więc ja bardzo polecam obserwowanie ptaków, czy to na co dzień, na spacerze, czy też sprawdzanie, przygotowanie im. No na razie zaczyna się jesień, ale możemy już pomyśleć o zimie, żeby im przygotować jakąś ciekawą stołówkę, zobaczyć, kto co będzie zjadał. Także polecam.